Cześć, dzisiaj zapraszam Was na piętnastominutowy wzmacniający trening całego ciała. Będziemy tutaj opierać się przede wszystkim na ćwiczeniach wielostawowych i będziemy używać hantelek. Jeżeli nie macie, to oczywiście możecie zrobić bez obciążenia, więc jeżeli jesteście gotowi, to zaczynamy. Pierwsze ćwiczenie to martwy ciąg do przysiadu i teraz zobaczcie, zwróćcie uwagę na pracę rąk. Robimy klasyczny martwy ciąg i w momencie, kiedy chcemy zrobić przysiad, dajemy obciążenie na barki. I teraz przy martwym ciągu głowa jest przedłużeniem tułowia, łopatki są ściągnięte, brzuch jest napięty, schodząc w dół ciężar idzie jak najbliżej nóg i podnosząc się również. Ręce są cały czas proste przy wykonywaniu martwego ciągu. Kiedy się podnosimy, spinamy mocno pośladki, zarzucamy ciężar na barki i schodzimy do przysiadu, mając cały czas stopy na ziemi, kolana idą na zewnątrz i właśnie zaraz będziemy kończyć to ćwiczenie i przechodzić do kolejnego.
Look, life been lit just how I want it.
Kolejne ćwiczenie to jest zakrok z wyciskaniem żołnierskim na zmianę, czyli kiedy lewa noga idzie do tyłu, to prawa ręka unosi się do góry. Cały czas trzymamy oba ciężarki w ręce, czy to są ciężarki, czy to są butelki z wodą, obojętnie. I kiedy wykonujemy to ćwiczenie, nie dotykamy kolanem ziemi i brzuch jest cały czas spięty, a kiedy unosimy hantelek do góry, to starajcie się unosić tak, żeby poczuć spięcie w barkach i przy podnoszeniu nie robimy przeprostów w łokciach.
Feeling like winning my favorite. Boy, I was made for this. Flex mode on gym rat. I been that young legend, oh. Them boys can't f with it. I ain't shy. I'ma let them know. All of my just be multiples of ten. I'm fit to win. Uh, all of my be comfortable with sins from his to gin. Uh, be hating because I've been balling the nigga.
Alt side lunge najpierw na jedną stronę i robimy główną tą część ćwiczenia i później podnosimy się, kolano idzie do góry i przez sekundę staramy się w tej pozycji wytrzymać, dlatego że to jest właśnie moment, kiedy brzuch będzie najmocniej pracować, żeby utrzymać równowagę. I kiedy właśnie schodzimy w dół, obie stopy są na ziemi, jedna noga jest prosta, druga jest delikatnie zgięta i najpierw robimy jedną stronę i zaraz będzie druga strona.
Life been going how I want it. Yeah.
Got look like stressing.
<laughs> Yeah.
I be finessing. Dolo in my section.
Hey.
Built like a blessing.
And then that T.
Got look like stressing.
Wave. Life been going how I want it.
Got my muscle flexing.
Yeah. Okay. Mahogany tint on the skin. I feel like a ten out of ten. If you hearing it, got in the plan. If not, then somebody been watching the kid. I made it out of a jam. I got some redwoods in front of me blocking. You stuck watching life in the stands. I know that you sick. The drink got me bent. I won't fold under pressure. I'm young and I'm reckless. I'm all the way in it. You see that I'm more than expected. My mind is a treasure. I get it. I get it. Deposit come from overseas. My coin up. I'm the bag boy. Yeah, I told bread for the sound click. Pretty thing, quick to crack a smile for me. Yeah, I gave it that joystick. Die by the pen with no malice. Before then, I'm copping a mo with the palace. I'm out of the street. It's been legit. I used to be broke. I'm up a few chips. You could tell by the drip. Ain't nobody telling me, telling me, telling me. Won't smile for the flick. You know what it is.
<laughs> Ain't sweet, ain't funny. Look, it's blue tints on my hundreds. Life been going how I want it.
Dzień dobry, czyli kładziemy sobie obciążenie na barki, schodzimy w dół, mocno spinamy pośladki przy powrocie, nie robimy przeprostów w kolanach i brzuch oczywiście cały czas jest napięty. Delikatnie robimy też rotację zewnętrzną, czyli wbijamy stopy w ziemię i delikatnie kolana przekręcamy na zewnątrz. Wtedy jeszcze lepiej zaakcentujemy szczególnie mięsień pośladkowy średni, ale skupcie się tutaj też na tym, żeby mocno rozciągnąć tylną taśmę i przy wstawaniu oczywiście z całej siły spinamy pośladki.
Sweet, ain't funny.
Got look like stressing.
Look, life been going how I want it.
Got look like stressing.
Mamy teraz znowu ćwiczenie oparte na zakroku, ale teraz już robimy tylko jedną stronę, więc sobie wybierzcie jedną stronę przy zakroku. Najpierw robimy uginanie na biceps i wracamy i robimy wyciskanie żołnierskie już dwoma rękoma, czyli tak klasycznie. Przy uginaniu staramy się utrzymać łokieć w tej samej pozycji i kiedy właśnie robimy to uginanie, spinamy jak najmocniej biceps. Później wracamy i przy wyciskaniu żołnierskim jest to samo, co mówiłam Wam wcześniej. Prostując ręce nie robimy przeprostu, tylko faktycznie z całej siły spinamy barki i robimy to samo po drugiej stronie.
This is everything I wanted. She ain't know it, but I'm everything she wanted. Ay. She ain't know it, but I'm everything I wanted. Ay. Ay.
Love, I manifested where I'm at. The credit card just up the max, and everything I do, I tax. It's hard to buy my time. They see me shining, my paint dripping, I'm acting different. I keep it modest till I turn up, I've been champagne sipping. They clock watch while I big boss and a flossing proper. I'm quick to slide like a slip, not ducking cops and robbers. Been on the wave, you can't tame, they press and play to play me. And I'm out of body, my vibration high, I'm levitating. I feel amazing, I'm keeping space away from them toxins. I'm going places, I'm gassed up, ain't no limitation. Headed where that tree in that weather, got my melanin popping. Whip with the leather, the softest, motherfucker humble brag. I'm bad boy with that cash, ready to spaz. I splash the dash, digital rat. They mad.
Schodzimy teraz do przysiadu, mając ręce z przodu, na dole dajemy je w bok i dopiero się prostujemy, z całej siły spinamy pośladki. Oczywiście przy przysiadzie stopy cały czas są na ziemi, kolana delikatnie kierujemy na zewnątrz, a jeżeli chodzi o ręce, one są proste, ale nie przeprostowane i starajmy się je trzymać na poziomie barku.
Function, I'm flawless, I'm manufactured different. They carbon copy, they sloppy, I'm everlasting with it. I'm legendary, it's very scary, I'm seeing this through the finish.
I'm only talking flash and deposits. I maneuver on some calm in the South Street. Run the clock, can't tell me nothing. This is everything I wanted.
Flash in deposits, I maneuver on some calm shit. In the sauce drip, round the clock, can't tell me nothing.
Teraz mamy obciążenie z przodu i robimy wyskok w goblet squacie. Schodzimy nisko w przysiadzie i później z tej pozycji robimy wyskok. Jeżeli już później nie będziecie mogli robić wyskoku albo po prostu nie chcecie skakać, to możecie robić klasyczne goblety, ale pamiętajcie tutaj najważniejsze. Kolana na zewnątrz, trzymamy ciężar mocno, brzuch jest napięty i wyskakując albo po prostu się prostując, staramy się spiąć pośladki. I pamiętajcie też, że jeżeli nie jesteście w stanie zejść nisko w przysiadzie bez podnoszenia pięt, to oczywiście nie schodzimy aż tak nisko.
Let her do her thing, cause I can't tell her mama who to be. Girl, that's rude to me. And if she wanna swing that Lexus down to Texas, know that I'm gon' let her. What the f I look like tripping? I got polo on my sweater. Give a f about all that gossip, cause them don't know no better. I'm a on it pop.
Zostajemy dalej w tej samej pozycji, ale teraz robimy pulsowanie i to trzy razy pulsowanie, czyli robimy raz, dwa, trzy i do góry spinamy. Raz, dwa, trzy, do góry spinamy.
Though I've been on my P's and Q's, blowing them Q's and P's, baby. And I be way too flea to lose, but you still free to choose, baby. Uh, rap nigga be telling them lies, but you know I don't move like that. It's funny when the cap say you one of my guys when you know I ain't cool like that. I moved to the city real low key in the cut like stealth mode. Dolo messed up, motherfuckers don't know me, and I'm on my health code. That's right, I moved to the city real low key in the cut like stealth mode. Dolo messed up, motherfuckers don't know me, and I'm on my health code.
I'm only talking flash in deposits, I maneuver on some calm shit. In the sauce drip, round the clock, can't tell me nothing.
Schodzimy teraz na ziemię i robimy sekwencję na pośladki. Najpierw unoszenie jednonóż, podnosimy sobie najpierw prawą nogę do góry, ona jest cały czas prosta, głowa jest na ziemi i od samego dołu już spinamy pośladki, unosimy je jak najwyżej i zaraz będziemy robić to samo, ale z lewą nogą w górze.
Wave.
She ain't know it, but I'm everything.
This is everything I wanted.
Ay, ay.
Love, she ain't know it, but I'm everything she wanted. This is everything I wanted. Hay muchas bendiciones que me faltan. Necesito tu paciencia, yeah, yeah, yeah. Hablando rico, hablando caro, con mi mente clara, yeah. Hay muchas bendiciones que me faltan. Necesito tu paciencia, yeah, yeah. Ah, hablando rico, hablando caro, con mi mente clara, yeah. I don't feel the pressure. I get to that check quick. Why niggas wanna test me? Wow, they cannot be less lit. I come from that left side. Won't move without discretion. These niggas from that block come for that top if you're not careful. But shawty make that dress fit. She doing something special. Say she like to take direction. We both knowing where that's headed, so I'm threaded on eleven. These boys ain't got the leverage when it Come to you, you know I set the tone.
A teraz robimy unoszenie bioder już klasycznie, czyli obie stopy są na ziemi i teraz na maksa z całej siły skupcie się, żeby wszystko właśnie wchodziło w pośladki, więc powoli i dokładnie.
About that B-roll, you know I'm on you. Let me get that mood boost. Fall through when the sun go down. I could tell you want me to. I just touched down in the town. Let's go O T to U O D. All these blessings at my feet, I could, I want for anything.
Hay muchas bendiciones que me falta. Necesito tu paciencia, yeah. Eh, hablando rico, hablando cara, con mi mente clara, yeah.
Hay muchas bendiciones que me faltan. Necesito tu paciencia, yeah, yeah, yeah.
Hablando rico, hablando caro, con mi mente clara, yeah.
Na chwilę jeszcze wstajemy, dlatego że teraz skupimy się na plecach, robimy wiosłowanie na przemian i teraz zobaczcie, że ja przez sekundę na samej górze przytrzymuję, po to, żeby jeszcze mocniej wymusić pracę pleców. Pochylamy się i ciągniemy ciężar do góry, ale nie centralnie do góry, tylko tak do góry po skosie. Z całej siły spinamy łopatkę przez sekundę i wracamy. I robimy tak na zmianę.
Con nadie me comparo, eso es ilegal. Y ahora vienen criticar. Ya yo me voy de aquí, siempre voy a volar. Con nadie me comparo, eso es ilegal. Se acabó el show y ahora vienen criticar.
Superman z negatywnymi pompkami, czyli najpierw wykonujemy Supermana i podnosimy w tym samym czasie i ręce, i nogi jak najwyżej. Wracamy, podnosimy się w pompce, opuszczamy się w pompce i znowu robimy Supermana.
Simplemente estoy caliente, sobreviviendo, mami, tú sé que yo lo haga. No me habla, ¿quién eres tú si tú no me pagas? Ya lo sé, estoy caliente, simplemente estoy caliente. Dale.
Hay muchas bendiciones que me faltan. Necesito tu paciencia, yeah, yeah.
Eh, hablando rico, hablando caro, con mi mente clara, yeah. Hay muchas bendiciones que me faltan.
Necesito tu paciencia, yeah, yeah.
Bierzemy znowu hantelki i robimy wiosłowanie w klęku podpartym. I tutaj jeszcze mocniej możemy się skupić na tym, żeby jak najmocniej właśnie ściągnąć łopatki, żeby pracować plecami, więc robimy to powoli i dokładnie. Głowa jest przedłużeniem tułowia. Najlepiej wyobraźcie sobie, że macie coś między łopatkami i chcecie to zmiażdżyć.
Look at my neck bright. I get that check right. I'm so blessed, right? Off of that jet pipe. Off of that side. I'm in that new coupe. My nigga, I been fired. I said what I said, right? Yeah. I get that check right. I'm so blessed, right? Off of that jet pipe. Off of that west side. I'm in that new coupe. My nigga, I been fired.
Już prawie kończymy, teraz skupmy się troszeczkę bardziej jeszcze na odcinku lędźwiowym. Podnosimy sobie nogi i ręce i teraz mając rękę z kciukiem w górze, obracamy ją tak, że mamy kciuk już skierowany w dół, dotykamy mniej więcej pośladków i wracamy. I robimy właśnie to na przemian, ale zwróćcie uwagę na to, że cały czas jesteśmy w powietrzu, czyli ten odcinek lędźwiowy cały czas jest napięty i nie ruszamy nic oprócz właśnie wykonywania pracy rąk.
Stakes, huh? I just up my rate, I made my way, get out of my lane, bruh. Now we got some traction, everything been so surreal. I'm trying to get used to keeping check of how I feel. My ex is somewhat stressed, she dropped the ball, but that's a well. I just tied the knot linked to the game, she got a pill. I'm much more concerned with how my time about to be billed. Need a couple
I teraz Suicide Plank, tutaj chyba nie muszę za dużo tłumaczyć. Możemy robić to najlepiej na zmianę, czyli najpierw wstajemy prawą ręką, potem wstajemy lewą ręką, łopatki są ściągnięte, brzuch jest napięty, pośladki są spięte, głowa jest przedłużeniem tułowia i z całej siły spinamy brzuch.
Keep it tucked off, it's something plush through the brush off. Free spirit, make a trust fall, right? Look at my neck bright. I get that check right. I'm so blessed, right? Off of that jet pipe, off of that side. I'm in that new coupe. My nigga, I been fired. I said what I said, right? Yeah, I get that check right. I'm so blessed, right? Off of that jet pipe, off of that, what's that? I'm in that new coupe. My nigga, I been fired. Next fashion week, we touching Perry, that shit necessary. Double cheek here, she speaking French, but I'm not understanding. Mom sent those
Prawie że kończymy. Skupmy się teraz jeszcze troszeczkę bardziej na brzuchu. Ustawiamy się w pozycję V-hold i pracujemy tutaj nogami na zmianę, zginając je. Staramy się tutaj utrzymać jak najmocniej stabilizację, głowa jest przedłużeniem tułowia, łopatki są ściągnięte i pracujemy w tej pozycji jeszcze chwilę.
from round away on split decision. We treat now like all we got is the moments we in. Always want to keep it real. Lately, I can't tell if niggas really about that shit they saying or they say it just to sell, ain't worried about no bill. Cause when you building what we build, you know we headed where the bread is. Got the squad up going with me. I subtle flex, I need that check, so fuck a hype beast. Last year was some shit, but now my life been moving light speed. I was down bad, but now we way up where them kites be. Flip that to a movie, I star in same time I'm Spike Lee. Niggas really tight, I turn.
A teraz zostajemy właśnie w tej pozycji V-hold z lekko ugiętymi nogami i trzymamy. Czyli teraz tutaj już staramy się spinać brzuch z całej siły, łopatki mamy ściągnięte, brzuch jest aktywny i trzymamy do końca.
I said what I said, right? Yeah, I get that check, right? I'm so blessed, right? Off of that jet pie, off of that, what's that? I'm in that new coupe. My nigga, I been fired.
Mam nadzieję, że trening Wam się spodobał. Jeżeli tak było, to dajcie kciuki w górę i dajcie znać w komentarzach, jakie treningi chcecie zobaczyć jako następne. A teraz już dziękuję i do zobaczenia. Pa!